Witam wszystkich. Nazywam się Andrzej Zaborowski, mieszkam w Lipnie, województwo kujawsko-pomorskie. Postanowiłem, że będę kandydował na prezydenta Rzeczpospolitej Polski. Zwracam się do wszystkich ludzi dobrej woli, do społeczności politycznych i samorządowych, żeby wsparli mnie w tej drodze do Urzędu Prezydenckiego Rzeczpospolitej Polskiej. Zwracam się o wsparcie. Wiem, że jest to droga trudna, ciężka, no i potrzebna wsparcia i wytrwałości. Decyzję o kandydowaniu podjąłem ze względu na to, że ja jako obywatel polski, zwykły, widzę te problemy ludzkie i widzę troski i chcę właśnie dla takich ludzi tu na dole, żeby po prostu mieli swój udział w rządzeniu państwem, żeby byli słyszalni. Ja do żadnej partii nigdy nie należałem i nie należę. W tym roku skończyłem 50 lat. Wychowałem w większej części życia samotnie moje dzieci, dwójkę dzieci, wychowałem córkę i syna. Jestem po rozwodzie. No przykro, ale no tak się czasem zdarza w życiu. No i przeżyłem dużo tych trosków i problemów oddolnie i jest dużo do naprawienia. Ponad 7 lat przebywałem na migracji zarobkowej w Niemczech, we Włoszech, Francji, Anglii, Holandii, Luksemburgu, gdzie jeszcze byłem, w Norwegii. Tam za pracą pojechałem, ale stwierdziłem, że czas zawalczyć o Polskę, o mój kraj. I 2 lata temu wróciłem z Norwegii, z pracy, żeby zająć się budowaniem dobra w Polsce. No i buduję te dobro w Polsce. Osiągnąłem sukces, który zamierzałem osiągnąć. No i teraz zwracam się do wszystkich ludzi dobrej woli, by mnie pomogli, żeby mnie wsparli w tej drodze.
Ponieważ ja osobiście nawet nie wiem, co trzeba i gdzie zgłosić, co wypełnić. No, trzeba podpisy zebrać 100 tysięcy. Nie wiem, jak to trzeba zebrać, nie wiem, jak to zrobić, ale wierzę w ludzi dobrej woli, że mi pomożecie. Ale przejdę do programu, jaki leży mi na sercu, dla dobra naszej ojczyzny, dla dobra naszego wspólnego. Przygotowałem tutaj takie punkty, mam ich kilkanaście. To takie na dziś, a wiadomo, że praca prezydenta polega na ciągłej pracy i służbie dla narodu. Przedstawię program. Pierwsze to zakaz wykonywania wyroku śmierci, <clears throat> ochrona życia poczętego aż do naturalnej śmierci. Drugie, pomoc młodym małżeństwom, no a najbardziej w tych pierwszych 10 latach, no i tak do 30 roku życia któregoś z małżeństw. <clears throat> No i zorganizowaniu im tak, no żeby pomóc im pracować w zawodzie, żeby pomóc im dojść do szybszego sukcesu, żeby tam pomóc w zakupie mieszkania. Trzeba te narzędzia stworzyć. Trzecie, wyższa władza rodzicielska nad dziećmi, mniejsza ingerencja państwa w rodzinę, żeby to rodzice decydowali o swoich dzieciach, żeby mieli większe prawa do dzieci, żeby nie odbierano dzieci rodzicom, bo to skoro rodzice dzieci zrodzili, więc do nich powinna należeć ta władza rodzicielska. I niech tak będzie. Piąte, zablokować wszelkim instytucjom państwowym dostęp do pobierania pieniędzy z kont obywateli polskich. Konto bankowe, znaczy konto, konto, które obywatel posiada w banku, jest to jego własnością i on powinien decydować o tym koncie, no i bank, który te konto się znajduje, a nie komornik wyciąga rękę po pieniądze i Często niesłusznie, później są ludzkie tragedie. Konto w banku powinno być konto w banku, a nie ktoś rabuje pieniądze. Tak? To zablokować wszelkim instytucjom dostęp do konta. A wiąże się z tym wiele jeszcze innych rzeczy. Szóste. Prawo dziedziczenia. No, dzieci niech dziedziczą porówno. Za pewnymi wyjątkami, tak jak wykształcenie dziecka, jeden dostanie szkołę, drugi nie dostanie, no bo musi ciężko pracować, żeby ten, co się uczy, miał tę szkołę. No i co najważniejsze, małżonkowie. Małżonkowie w wielu przypadkach niesłusznie dziedziczą. I tu kładę nacisk na takie małżeństwa. No, zgadzam się, jeśli wspólnie od początku dorabiali się, niech tam dziedziczy 1/4 małżonek. Ale gdy czasem jest tak, że tylko rok czasu, czy 2 lata, czy pół roku jest związek małżeński, trwa i osoba umiera, testamentu nie zostawia i ten małżonek, który został, a nic nie wniósł, dziedziczy 1/4 i tym sposobem krzywdzi dzieci tego małżonka. To nie powinno dziedziczyć ta pozostała osoba. Ewentualnie może dziedziczyć to, co wspólnie w czasie trwania małżeństwa się dorobił. Siódme. Tylko mężczyzna i kobieta jest podstawą rodziny i wychowania przyszłego pokolenia. Ósme. Obniżenie podatku dochodowego do 10%, żeby wynosił 10%, żeby zostawało nam w portfelu, bo nie sztuką jest zarabiać 3000 złotych i wszystko wydać. Ja wolałbym mniej zarabiać, a żeby mnie więcej zostawało. Dziewiąte. Ustalenie Ustalenie prawa do zasiłku dla osób bezrobotnych miesięcznie po 1350 zł i wprowadzenie ubezpieczenia społecznego powszechnego dla obywateli polskich. W obecnej chwili, tam dobrze nie wiem, ile jest procent tego bezrobotnego, ale coś koło 4% czy 3%, 3,5% jest bezrobotnych w Polsce. Ale to wynika taki stopień wysoki bezrobocia, ponieważ ludzie się rejestrują jako bezrobotni, żeby mieć tą składkę zdrowotną od lekarza, od leczenia. To chodzi o to. Jakby była wprowadzona składka powszechna ubezpieczenia społecznego dla obywateli Polski, więc myślę, że tylko by była 1/10 zarejestrowana. Także byłoby mniej niż 0,5% bezrobotnych w Polsce. No i wtedy co? Jeśli byłby przyznany taki zasiłek dla bezrobotnych po te 1350 zł, trzeba by wprowadzić 4 dni w miesiącu, żeby przepracowali tam w którychś tam zakładach. Wtedy to jeden dzień w tygodniu byłby. Wtedy taki bezrobotny by nadobywał praktykę w zawodzie, kształcił się i miał większe możliwości zatrudnienia przez zakład, a społeczność, w której by znajdował się, starałaby się, by ten bezrobotny pracował, a nie był na ich utrzymaniu. Także to jest dobre wyjście. No, ewentualnie rodzic, który by wychowywał, czy ojciec, czy matka, gdyby wychowywał kilkoro dzieci, to na takim zasiłku dobrze by było, żeby był i mu nie utrudniać, żeby poszedł do pracy, bo ma dużo pracy w domu. To nawet by 500 plus nie było potrzebne na każde dziecko. Dziesiąte. Większe zaciśnięcie stosunków państwa z Kościołem, <clears throat> żeby ustanowić jednogłowę zwierzchnią w wyborach powszechnych, bo Państwo dotuje Kościół, pomaga dla Kościoła, to jest dobrze. I należy się pomoc, a tak byłaby nawet większa i wspólna. To jedna głowa zwierzchnia nad państwem i Kościołem w Polsce. Tak uważam. A też w Kościele potrzebne zmiany takie świeckie, nasze. 11. Zniesienie wiz dla wszystkich ludzi na całym świecie. Że no, w Polsce, w naszym kraju zniesienie wiz dla wszystkich krajów na świecie. 12. Wprowadzenie zasady pozwolenia o pracę <clears throat> innym obywatelom państw, pracodawca-pracownik. Jeśli pracodawca przyjmuje pracownika, już pracownik posiada pozwolenie o pracę, wystarczy go zarejestrować i odprowadzić dane podatki. Uważam, że to wystarczy. 13. Mniejsza ingerencja państwa na podwyżki dla pracowników, obciążając tym samym pracodawców. Uważam, że państwo nie powinno podnosić tej minimalnej płacy dla pracowników. Powinno obniżać podatki. Wtedy dla pracownika i dla pracodawcy zostaje więcej pieniędzy w kieszeni, bo państwo nie jest wszędzie, a pracodawca jest najbliżej pracownika i może ocenić pracę pracownika. Nie może być równa zapłata dla pracownika, który w lesie jest drwalem i ścina drzewo i ciężko pracuje, i taka sama płaca dla sklepowego, dla sprzedawcy w sklepie papierniczym. No nie jest to sprawiedliwe. No. No to by na tyle było. No, będę prowadził wywiady, mam nadzieję, że w sobotę wieczorem będę na żywo nagrywał, transmisję prowadził na Facebooku i tam będziemy dyskutować. Także mamy jeszcze dużo czasu, ale i mało.
I proszę wszystkich ludzi o wsparcie mnie, o pomoc, nawet tak oto prawno, jak to się zarejestrować tam, żeby być tym kandydatem na prezydenta, te zbieranie podpisów i tak dalej. Będę bardzo wdzięczny i chcę służyć Polsce dobrze. I co powiem? Powiem to, że ze względu na sytuację w Polsce niezbyt najlepszą, to mówię o zarobkach, bo bardzo są wysokie wypłaty dla budżetówki. Ja życzyłbym sobie i Państwu, żeby te wypłaty były ograniczone, a przede wszystkim dla posłów Sejmu i Senatu, żeby nie zarabiali więcej jak 3000 złotych, żeby poczuli się jako służba dla ojczyzny, a nie jako sposób na życie być posłem. Więc ja, gdy będę prezydentem Rzeczpospolitej Polskiej, chcę, by moja wypłata miesięczna wynosiła nie więcej jak 4,5 tysiąca złotych miesięcznie. Tak uważam, że to wystarczająco, bo ja nie idę zarabiać pieniądze, będąc prezydentem, a idę dla was służyć, dla Polski, dla ojczyzny i ku Bożej chwale, ale dla was, dla ojczyzny. Dziękuję i pozdrawiam.